Sat Nam, kochani. Przychodzę do Was dzisiaj z odpowiedzią, co oznacza mantra, którą tak często używamy w jodze kundalini, jaką jest mantra Sat Nam. Sat Nam jest używane jako namaste w pewnym sensie, czyli mówimy je jako przywitanie. Kiedy spotykamy kogoś, kto wiemy, że praktykuje jogę kundalini, mówimy Sat Nam i witamy się w ten sposób. Ale co to tak naprawdę znaczy? Także słowo Sat oznacza prawdę. Prawdę przez duże P. I to jest taka prawda, która jest poza dualnością, poza dualnością prawdy i fałszu. Czyli jest to prawda, ostateczna prawda, źródło prawdy takiej względnej, jaką na przykład jest to, że nie wiem, jest teraz słonecznie na przykład dookoła mnie, albo że coś jest jakiegoś koloru, to są fakty w jodze. A prawda to jest źródło wszystkiego, to jest to, co się nigdy nie zmienia. To jest ten element, który jest zawsze stały. Nawet nie trzeba mówić, że zawsze, po prostu stały, czyli to jest świadomość, to jest to, co się nigdy nie zmienia, to, co jest, co zawsze jest. To jesteś ty, to jest twoje sat. A słowo nam to jest właśnie tożsamość, także sat nam to jest, można powiedzieć, prawdziwa tożsamość. I kiedy mówimy sat nam jako przywitanie, jest to rozpoznaję twoją prawdziwą tożsamość i moja jest taka sama. Jesteśmy jednym.